Współpraca rozwiedzionych rodziców. Co rodzice po rozwodzie powinni mówić o sobie nawzajem?
Rozwiedzeni rodzice powinni w obecności dziecka mówić o sobie tylko dobrze. Szczerze i prawdziwie, ale tylko dobrze. Jeżeli dziecko jest podobne do rodzica któregoś, tak? Ładnie biega, czy szybko biega, ma podobne oczy i ładne, ładne zęby, czy cokolwiek, w czym jest podobne w sposób korzystny, to należy o tym dziecku mówić. Natomiast nie wolno dziecku kłamać. Jeżeli na przykład rodzic, z którym dziecko się umówiło, że zadzwoni, nie dzwoni, to mówmy, nie wiem dlaczego nie zadzwonił, ale nie tłumaczmy rodzica. Nie kłammy, że miał delegację albo coś się zdarzyło i zaczynamy wymyślać historię. Mówmy, nie rozumiem. Nie rozumiem. Nie wiem. To jest prawda, którą możemy przekazać dziecku.
Co to jest konflikt lojalnościowy po rozwodzie?
Konflikt lojalnościowy to jest taka sytuacja, w której rodzice zaczynają wciągać w swój konflikt, który jest między nimi dziecko. Kiedy oczekują od dziecka opowiedzenia się po którejś ze stron. Kiedy dziecko musi podjąć decyzję przy którymś z rodziców i powiedzieć bardziej kocham ciebie, albo zgadzam się na to, żebyś mówił czy mówiła źle o moim tacie czy o mojej mamie. Dziecko zaczyna funkcjonować w takiej chorej rzeczywistości, w której nie ma zgody na jego uczucia do obydwojga rodziców, tylko jedno z rodziców oczekuje, że dziecko będzie bardziej przy nim, a dziecko chce mieć obydwoje rodziców, w związku z tym zaczyna lawirować i sobie z tym nie radzi. Nigdy sobie dziecko z tym nie radzi, bo czuje się zagubione.
Dlaczego konflikt lojalnościowy jest szkodliwy dla dziecka?
Konflikt lojalnościowy jest szkodliwy dla każdego dziecka, bo każde dziecko chce mieć prawo do kochania obydwojga rodziców i do okazywania tego uczucia. Natomiast w momencie, w którym jedno z rodziców oczekuje współpracy dziecka i oczekuje takiej postawy, że dziecko będzie bardziej kochało na przykład tego rodzica, z którym właśnie jest, na przykład mamy, jeżeli z nią mieszka, to dziecko gdzieś zamyka się na swoje uczucia do drugiego rodzica, boi się o nich mówić, boi się je przeżywać, boi się też mówić o swojej tęsknocie za nim. Musi uczestniczyć w życiu mamy jako zranionej kobiety. Nie może być dzieckiem w tym układzie i po prostu cierpi. Cierpi z niewypowiedzianymi słowami miłości, z niewypowiedzianą tęsknotą, z niewypowiedzianą także potrzebą bycia z obydwojgiem rodziców. I z perspektywy dziecka jest to absolutnie dramatyczna sytuacja. Wciąganie dziecka w ten świat dorosłych jest czymś, z czym dziecko sobie nie radzi i nie dźwiga.